Jak ja się godzę z Agatą, uprawiam seks z nią potem.
Serio?
Jest zgoda.
To wy się kochacie?
Wow, ale poszedłem!
No.
Lol.
Na kłótnie najlepszy jest, chłopie, dobry seksik, chłopie.
Super, zaraz
Dziadek, to się z Sandrą pokłóciłeś?
No.
<laughs>
Sandra jest zajęta, chłopie, w Poznaniu teraz jest.
No, co zrobiłeś dla Koki 1955?
Nic. Koka zrobił to, że ostatnio graliśmy pop flasha i graliśmy z widzami i on był w enemy. Widzowie dostarczyli na niego białko, że normalnie na stream snipe i pisałem mu to w trakcie meczu, że stream snipuje. On mnie wyzywał, że nie stream snipuje, że jestem p***nięty. Nie wyszedł z dychy, a potem wszyscy z teamu powiedzieli, że walił stream snipe serio. Więc jest dla mnie frajerem i no wiadomo kim.
B.
Jadą.
Mera.
O, spoko.
Shorta.
Spoko, spoko.
A!
Jeszcze.
Default cały czas. Domek B leży. Default i może przy kuchni raczej bym ustawiał, tak. Default cały czas uważaj. Za BS-em.
Ach,
Doładowując z kodem MOSKITO automatycznie dołączasz do giveawaya na te piękne skiny. Powodzenia! Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać, to gówno jebane!
Ale przynajmniej cieszy oko. Dlatego na CSGO Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom.
O!
A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem MOSKITO otrzymasz darmowe 2 zł oraz plus 10% do depozytu.
Najgorszą kurwą trzeba być, żeby stream snipe'ować. Jeszcze kumam, jakbyś mnie na Faceicie trafił, mnie stream snipe'ował. Ale że ja robię kurwa gierkę z widzami, a ty kurwa stream snipujesz?
kurwa.
Mit, dwóch mit.
Jak pies?
Pod konem leży.
No, patrzę, to ty tu pójść. Domek nie widziałem.
Mhm.
Jeszcze short i japcy B.
Za besem, za besem może.
I Edward albo domek B, domek B chyba.
No, ten kabel, rakiety. Rakiety śpi.
No i domek, domek, domek. Ale frajer. Ty my wygraliśmy ostatni mecz?
No, w
Wygraliśmy, bo dziadek mówił, że machina zaczęła chodzić po 6 meczach, już mi się przypomniał.
No. 3 w pizdę i 2-0. I właśnie maszyna pewnie ruszyła, w sensie zastopowała już.
Zastygła, kurwa.
Trzeba ją grzać znowu do rana. Rampę nie widziałem. Pod konem już.
Mit jedzie coś pod kona. Ta pod konem, no.
Dam najda. Skanuję drzwi może.
No i przy krześle i pod koną.
Ja przed oknem jest pod konem cały czas.
Leży pod konem.
Gala i pod konem.
Ja jest w domku.
Cofnął chyba zakręt. Mogę ci dać flesza nad łapkę, jak chcesz piknąć.
Gdzie on tu po?
W piwni.
W oknie.
Kurwa mać! Mnie się tak wydawało, że gala.
Nie, jeden chyba tupnął w oknie, a drugi kurwa w tym, w underze.
A, jeden under, jeden dżungla.
Gala, gala, gala.
Gala i apsy znowu.
Ja domek czysto.
Kurwa mać. Coś mam.
Pierdolałem cały czas to samo.
Rampa wyszedł jeden.
I z dżunglę wyszedł przez smoka.
Gala na blisko przy elektryku. Elektryk. Aha.
No dwóch na A wybiegło.
Co to kurwa jest?
Piknę z kona, potrzebuję flash. Daj mi i zjaram ci rampę.
Oj, kurwa, kasztaniaka zrobiłem.
Flash.
Mida wyszli trzech, mida wyszło.
Dwóch.
Oj, nie trafiłem przez to. Jeszcze dwóch za pakami.
Domek sam. No.
Under, under, under.
Rozbijam to. No uważaj, rozbijam.
Zasmogowałem.
Do okna się bustują chyba.
Krzesło.
A do okna skakiwał.
Jest pod konem. Jest pod oknem.
Uciekł na okno leży. Jeszcze jeden bustował go.
Jeszcze jeden.
Najdy z domku rzuca.
Jeszcze jeden nam idzie. Kąt bieg na pełnej. Już niby dżunglę spalił. Flash CT. Kładzie paląca. CT leży. Jeszcze jeden przy palącej gdzieś.
Co to?
Tak, już nie widzę.
Nie ma sandwich. Ninja. No i rampa pewnie.
Z rampy czy z domku to było?
O.
Aha.
Aha.
Smok okno. I leży AWP. No zobacz, kurwa, on mnie jeszcze pierwszy trafił w nogi. Zaraz łapie się rampę, zaraz.
Leży under.
Dwóch?
No ja mam domek.
Nie no, apsy kurwa, nie dwóch under.
No.
Tak, no.
Nie wiem, kurwa, wypierdolę coś zaraz.
Ten w apsach cały czas jeden siedzi.
Śpię.
Domek snajper.
No.
Paląca mi wybiegł. Nie wiem, co mi kurwa robi.
Nie wiem, kurwa.
Pana nie podbiegał nic.
Znowu under biegnie.
Rampa nie widziałem nic.
O, no Jezus.
Kon chyba wbiegł.
Leżę spod B.
Pod krzesłem jeszcze macie gdzieś nam idzie.
No i stoi na tym, na benchu.
Ej.
Nie wiem, co mam zrobić.
No ja nie wiem, jaką kurwa nie dostaję, no ja pierdolę, mam celownik na jego kurwa głowie.
Rops się strzela jak
O. Zasiadam,
57 4.
No, on tak napierdala, kurwa, nie da, nie?
kurwa, już dawno.
Chłopowi tylko czapkę widać, kurwa, napierdolę mu w głowę i 57 w 4 dostaje, chuj.
Talenty, kurwa, nocne.
No.
Kumacie, że chłop kurwa w 2025 praktycznie w grudniu pisze słowo Bambik.
Tylko teraz kurwa tylko w plecy kurwa.
Masz maksymalnie 13 lat.
Leży.
Łapki, uważaj.
Jeszcze mit macie na pewno przy pakach, przy pakach. Rampa leży. Weź ten.
Pod konem.
A psy uważaj na
Nie wiem, czy wbiegł, bo ja go nie widziałem, że wbiegał galą.
Palił Zandera za boksami jeszcze. I pod oknem. Za boksami i pod oknem.
Dwóch, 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 no.
Nie wychylam tam.
B jest 3.
Dżungla leży snajper. Z bambą był. Gdzie jest dżungla? No ja nie wiem, no i... Gość jest w oknie, on i tak patrzy dżunglę, kurwa, we dwóch.
Kurwa plecami do gali biegnie, tylko żeby w palącą dać tapa, kurwa.
Ja uciekam stąd.
I domek a jeszcze jeden.
Ta doma.
Idę do CT.
Napierdalał z krzesła we mnie.
Mogę skoczyć?
Ta. Nie, domek jest cały czas.
Ja jest w domku cały czas.
Kon i rampa. Kurwa,
Rampa nie,
Idę do nich, idę.
co ja robię też.
rampa nie, rampa nie.
Zostawiam cię, dzinold.
Cały czas kon.
Leży kon. Pod drewno mógł wyjść, jest, leży default ten z zapsów.
Nie wiadomo gdzie paka.
Kurwa. Ale kurwa dałem prawie.
Kurwa, pomylił się. Wow.
Jedzie gale chyba.
Patrzę gale. Pod konem jest, podpalam rampę.
Ja ginę.
Rampa wychodzi.
Palił się, palił się.
Piwnia.
Cofnął.
Jeszcze jeden piwnia.
Jest rampa na pewno.
Jest, jest, bo palił gdzie.
Piwnia, piwnia jeszcze jeden.
Nice.
Tomku leży.
Piwnia i rampa był.
Kon stoi.
No. Jest schody. To jest kurwa klasik, no. Powiedziałem, mówię kurwa, że chłop mi na 100% wychodzi palącą, no i tak się składa. Smokuję rampę. A dobra, dałeś apsy. Flesze mi jakieś?
Leży z mida. Gale uważaj zaraz.
Widział ktoś chyba na radarze.
Jadą. Biała.
O kurwa mać.
Na blisko. Kuchnia na...
No co to jest?
Kurwa no.
Leży kuchnia. Jeszcze jeden.
Jeden.
Wyjechał w lewo.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Leży kurwa. Zero, uważaj. Za BS-a gdzieś palił. Daję słowa na bombę. Za BS-em chyba, za BS-a leciało.
Nice. Kurwa, grząsko, grząsko.
Smoki rzucamy na A, czy co?
No chyba chuj, co fajnego zrobić.
Już petkę?
Na B to mi się nawet nie chce wchodzić, jak tam pewnie czterech będzie.
Flesza mam sobie.
Jeszcze.
Peta i na blisko do lewej!
Po ryju.
Ja pierdolę.
Po ryju.
Na blisko, na blisko.
CT cały czas?
Rampa na blisko.
Leży. CT po ryju.
CT cały czas.
Fleszuję wam CT, uwaga.
No to plantuję w sobie. Kurwa, dojechał mnie.
Leży. Sandwich.
Leży.
Leży.
CT.
CT.
CT, CT.
Tete.
CT styl po ryju.
No, dwóch CT, dwóch CT.
Jeden?
Dwóch, dwóch, no jeden jest po ryju, kurwa. No kurwa, no.
Był potencjał, żeby dać tej petki heady, ale to... Dajże mi da, dajże mi da. I okno. O, ale mi wyjechał.
No.
Okno i dajże mi.
Pod iglo.
Kurwa. Króci domek B.
Uj. Tutaj kurwa na schodach stanie.
No uwaga, żeby znowu mi da nie jechali.
Mhm.
Daję okno.
Ja kupuję najda i daję pod kona, jakby raszował.
Jedę piwnią.
Palak zapaczki chyba będą walczyć.
Gale, gale macie.
Patrzcie, na blisko może.
A, oni będą walczyć.
Ktoś galę mi musi złapać.
W dżungli biega. No i leder, kurwa mać.
No okno pikuje, no.
Okno leży.
Dżungla.
Czy drabinkowy chyba cały czas żyje.
Śpi dżungla.
Ja wchodzę zaraz.
Under! Leży under. Nie wiem, czy ten drabinkowy żyje cały czas.
Wchodzę kona.
Uważaj, bo on może pakę widzieć.
Bomba z fiuta jest. Gala.
Ta jest default.
No, jak?
I default.
Nice.
Wysadzam kona. Patrzcie mi galę, będę pikował kon.
Schody.
Ja idę po pakę od razu.
Ej, uważajcie na staka. Uważajcie na staka. Ja mam B chyba.
Patrzę rotację za... Pojechał po broń ten gościu.
Ja mam B. Mam kuchnię.
Ja zaraz przejdę do ciebie.
Do ciebie
Kurwa, bomby nie mieli do
Uważajcie, uważajcie, under, bo
Nie.
Okno leży, wyskoczył. Plecy z gali. Gala, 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 wychyla z kałachem.
leży kuchnia. No jest. Patrzę apsy, rzuca coś, rzuca coś.
No wie o nas, wie o nas.
Masz nejda, Marian.
Musimy go zajebać.
On ma połowę.
Kuchnia.
Kuchnia.
Exit był.
Exit.
Nice, Marian, ładnie.
Oni, jeden miał MK, jeden miał Digla, więc nie wiem.
Tak?
A, to sejwowana mogło,
A, fula, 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 fula
Jeden zachował.
sejwowali se.
mają.
No bo oni trzech sejwowali przecież wcześniej.
Okon.
Smoła za kon dajcie od razu instant. O, już chuj.
Ja daję, czekaj.
No, dali smoła swojego.
Jest na gali typ.
Gali smoka dał.
Gala i kon jest. Okno schodzi, dorzućcie okno.
Daję, daję okno.
Ja patrzę ten kon ogólnie. To może wam lewo pikować.
Kon po lewej. Leży.
No.
Rotuję z B.
Ej, dżungla kur... Co on robi? Dżungla jest za oknem ostatnio.
Teraz on downa.
Okno. Digiel.
Patrz galę, Daro.
O.
Ej, rozbijam kona sobie, uważaj. Flash na galę, ktoś mi da zaraz?
Nie mam.
Leży domek.
Dawaj. Drabinkowy i gala, drabinkowy i gala.
Ja stoję w oknie. Okno leży.
Gala wychyla.
Rampa może.
Ladder, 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 ladder.
Ja mam cały B.
Dżungla.
Aj, czego ja się odwracam w stronę gali, kurwa?
Weź sprzedaj flesza daj Galila, Dawid.
Co?
Galila rzuci, sprzedaj granat jeden.
Kon leci. AWP leży z kona.
No.
Jeszcze okno, jeszcze okno, jeszcze okno jest. Uwaga, drabinkowy, bo ten frajer co rundę gra drabinkowy.
A smogły
Gala.
Ej, dwóch B jest, dwóch B jest.
Rampa i dżungla, rampa, gala i dżungla.
Rotacja poszła.
Ja cofam do akcji.
Kuchnię zrotował. Ja bym poszedł B ogólnie. Jest dżungla. Ja wchodzę.
Ja idę do ciebie, do kona już. Okno leży, okno leży, okno leży.
Nie, schody dżungla.
Dżungla.
Nice.
Dżungla leży.
Under!
B.
Kon.
Jest kon, wyjedzie. Chyba.
Do okna skoczył, słyszałeś.
Nice.
Tylko dorzucajcie te flesze z lampy tak kilka razy.
Ja dorzucę. Kurwa, do domku nie idzie.
Ja od razu jadę pod drewno. Dżungla.
O kurwa, mówię nie na ten Tetris jebany!
Kon leży.
Ostatni, ostatni. 2 na 1.
CT, CT.
C, T.
Cisza.
Nice, ładnie Seba.
Ja bym zagrał, kurwa, wyjście z tego domku z tymi smokami jeszcze.
Ale możemy fejka zrobić ogólnie.
Kurwa.
Właśnie miałem też to powiedzieć, no że możemy zagrać w sumie tego
Możemy
Tylko nie idźcie
fake.
spróbować, no.
tak szybko, poczekaj, rzućcie jakiś granat na mida jeszcze i my wtedy rzucimy te granaty. Czekaj.
Gala.
Gala wyjechał już, kurwa. Musicie dawać.
Musi pewnie, że jedna osoba rzuca.
Jedna osoba musi wyjść, no.
Skrócił mida teraz i ma pakę. Ale cofnął do mida cofał.
Cicho, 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 cicho. Ta cofnął zapaczki. Ja palę zapaczki, bo chyba zapaczkami.
O.
Gala.
Gala leży.
Okno!
Skopci uciekł.
Kuchnia snajper.
O, no i on tu stoi, kurwa, jak ja słyszałem, jak on ucieka.
Chuj w dupę, uważaj, kuchnia snajper jest.
Jeszcze jeden jest na B, na gali.
15 sekund.
Za BS-em.
Dawaj, Marian.
Po lewej Forest.
Musimy jechać.
Forest cały czas.
Ja pierdolę.
Cicho.
I podobno przy 5 czerwonych skinach możesz kosę se kontrakt robić.
Ale co, RNG kosa leci?
Właśnie nie wiem, jak to zadziała. Zaraz to testuję.
On przez na gali tylko.
Jeszcze jeden kon. No i on to patrzy?
Podobno.
Nie, ja tego nie rozumiem.
Gala mnie.
O.
Jeszcze jeden kuchnia jest.
Jest dżungla i kuchnia, no.
Nie wiem, ja wchodzę stary w kona.
Nie, no to jest.
Jestem w smoku i dwóch chłopów patrzy w smoka. Chłop za wupą w smoka patrzy.